Kamil Dziukiewicz, trener Kolpinga Frak Jarosław po porażce drużyny 2-3 z Olimpią Unią Grudziądz. Jesteś zaskoczony taką metamorfozą Pandenga w pierwszym meczu waszych zespołów? Zerowy dorobek Chińczyka, dziś 2 punkty.
No taki jest sport. No tutaj postawili dzisiaj na niego widocznie. Dobrze się prezentował na treningu. Przed meczem rozmawiałem z Bartkiem Suchem. Bartek mówi, że muszą się namordować, żeby z nim wygrać. Dlatego wiedziałem, że ten zawodnik może nam pokrzyżować szyki. Potrafi grać na obronę, no, ale nie spodziewałem się, że tak łatwo wygra z Wandzim.
28 punktów po tym meczu w waszym dorobku, wciąż niepewne te play-offy.
No tak, no wciąż niepewne, ale jesteśmy bardzo blisko i myślami wiadomo, że człowiek już chciałby, żeby te play-offy były, ale to wszystko trzeba wywalczyć na stole. Nie da się tak, że drużyna któraś nie przyjedzie. Wszystkie drużyny do nas przyjeżdżają, niektóre w pełnym składzie, niektóre w niepełnym. Dlatego mówię, to co musimy sami wywalczyć, jak to wywalczymy, wtedy ten medal będzie cieszył podwójnie.
To wasz główny cel, ten medal w sezonie 2014-2015?
No myślę, że po to gramy, żeby zdobywać te medale. No. Jesteśmy w trzeci sezon w polskiej Superlidze. Fajnie było, że od trzech sezonów jednak ten medal jest w naszym zasięgu i skład, jaki dobieram, gwarantuje mi to miejsce.
Powiedz jeszcze na koniec, od września otwieracie Szkołę Mistrzostwa Sportowego. Tenis stołowy między innymi dyscypliną wiodącą w tej szkole. Bardzo ciekawy projekt.
No tak, taki mamy pomysł, to już będzie zrealizowane. Start wrzesień 2015. Dlatego wszystkich chętnych zapraszam. Robimy nabór. Zapraszamy nie tylko z okolic, ale też z całej Polski będą tutaj osoby zakwaterowane. Dlatego podstawówka i gimnazjum 2015 wrzesień w Jarosławiu.
Tenis stołowy zaaklimatyzował się właśnie w waszym mieście?
No myślę, że tak. No tu klub Kolping jest od 1998 roku. Wcześniej był klub Start. Dlatego no, nie jest to drogi sport w porównaniu do piłki nożnej, koszykówki czy siatkówki. Dlatego na tym poziomie myślę, że tenis stołowy w Jarosławiu powinien trwać jak najdłużej.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.